Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak sobie ogarnąć zimowego questa na 4Rewindzie, gdyż pojawił się nowy zimowy quest i jedyną taką notkę, chociaż uważam, że to można byłoby zrobić trochę lepiej, na przykład postawić jakiegoś też jeszcze NPC-ta w Keter, czy tam w Markut, który prowadzi na tę samą linię, po prostu tych NPC-ów, że prowadzi, ale wam to pokażę. Także jak to ogarniamy? Musimy sobie iść do wyżyny, do obozu Irku. Tam jakby zaczyna się nasza linia questów. No i pędzimy. Musimy dosłownie teraz sobie przebiec na sam koniec lasu tego Mizorusi. Na sam koniec tego. Oczywiście to formalność, no ale nie trzeba mówić, nie, że przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest quest na 90 level zwyczajnie. I do tego, no niestety, ale niektóre rzeczy... O, proszę, właśnie. Właśnie to jest to, czy ktoś pomoże mi z bossem. Właśnie to jest niestety ostatni boss, jest grupowy, co ja uważam, że Finn trochę zepsuł, ponieważ to nie jest takie prosto, tak to można byłoby określić. Też dobre pytanie, czy można to na pierwszym levelu nawet brać, ale czy to jest opłacalne, to nie wiem. No i co, wzięliśmy sobie questa, że musimy odnaleźć ziomeczka. Teraz sam quest... Kurde, wszystko podpalałem, ale nie to, co chciałem. Widzimy, ogólnie sama fabuła tego wszystkiego jest taka, że musimy odnaleźć ludzi, zanim nadejdzie śnieżyca. O, jakby taka jest fabuła tego wszystkiego. No i teraz tak, NPC numer 2. W zasadzie się wracamy, można to powiedzieć. Teraz będziemy szli na góry Abarata. Nie ma tego nigdzie w questie, ale zaufajcie mi, trzeba teraz iść w tamtą stronę. To jest dosyć zabawne, nie? Że zrobił questa, jednocześnie nie napisał, gdzie trzeba w ogóle iść. Więc idziemy do teleportu. Po prostu wracamy do Keter, a potem z Keter wracamy na znowu wyżynkę i to jest Taranoem. I z Taranoem już możemy dotrzeć na te góry. No i zobaczcie, jak jesteśmy tutaj już w górach, nie widać oczywiście tego NPC na mapie, ale to jest mniej więcej tutaj, gdzie jest ten napis. Widzimy, znajduje się NPC Yeti. No i nagrodą naszą jest 20 mistrzów. Kolejna misja to jest 20 setek do zgarnięcia. Teraz gdzie jest NPC numer 3? NPC numer 3, uwaga, znajduje się na gnieździe kamery. Także, no nic, trzeba pędzić. W sumie to można nawet sobie zeskoczyć, bo widzimy, jest na wejściu dosłownie NPC. Oczywiście tak samo jak w poprzednim questie. To akurat pisze Kamelian S, no to akurat, tu się akurat dało rzeczywiście zobaczyć. Proszę, tutaj stoi teraz NPC Aurelion. No i bierzemy 20 setek. Następna rzecz, 20 ekstraktów. O proszę. Teraz do Glaciora trzeba iść. Glacior znajduje się tutaj, na tej drodze, na cichym lesie, więc najlepszym sposobem stąd wydaje mi się, że będzie użycie teleportu i przeteleportowanie się na pierwszą miejscówkę w wyżynie. Czyli tutaj wracamy, Keter, co nie?
No i yo. I proszę, jest tutaj NPC kolejny, 20 ekstraktów. Następne tutaj co mamy? Dwie skrzyneczki, tajemnicze kostium. Wiecie, gdzie teraz trzeba iść z tym kostiumem? Znaczy z tymi skrzynkami, jak widzimy, tu mamy Strong Grave, czyli kamienny grób, czyli na drugi koniec mapy. Tutaj akurat przydatne będą potki na latanie, chyba że ktoś chce się tepnąć z Tejoru, potem iść na obóz Irku, ale w każdym razie tutaj musimy się udać. Widzimy, NPC-ta już widać, więc eliksir przemiany, lecimy. I ten NPC jest gdzieś tutaj na dole, dokładnie tutaj mamy IC. Bierzemy teraz następne tutaj co mamy to 2,5 do zgarnięcia. Więc dobra, gdzie teraz idziemy następnego NPC-ta musimy znaleźć. Następny NPC, jak widzimy, to jest, o tutaj no, przynajmniej napisał w niektórych questach, Mareta Lake. Jeśli chodzi o jezioro Maleta. Widzicie, teraz tam musimy się udać. Tylko niestety nie ma już teleportacji. Mogę użyć znowu następnej potki na latanie, się przedrzeć, że tak to powiedzmy, tutaj w to miejsce. Proszę, tutaj jest NPC. Jest obok tego ducha, on jest bardzo akurat tutaj ważny tym duszkiem. Bierzemy sobie to. I ostatnie mamy do pokonania. Dostajemy tutaj, jak widzimy, kamyk, jest bardzo ważny, oraz 3 tikety do zakręcenia sobie kołem. Kamyk ogólnie używamy u tego tutaj obok ziomeczka, który wymieniamy sobie na pelerynę, żeby mieć taką pelerynkę, która uważam, że jest swoją drogą najlepsza. Możemy mieć taką pelerynę oraz taką pelerynę. Możemy sobie wybrać tylko i wyłącznie jedną, jeżeli chcemy następną, no to jest potrzebna no postać zwyczajnie. Gdzie teraz jest ten boss do pokonania? On znajduje się bardzo blisko, że tak to możemy powiedzieć, od nas. Mianowicie tutaj. Tylko jest pewnego rodzaju problem z tym bossem, że nie jesteśmy w stanie go pokonać samemu, ponieważ tak wymyślił sobie Finn, że będziemy potrzebowali pomocy przy tym bossie. Jednakże, no jak można się domyśleć, skoro jest to quest, bo to jest quest jednorazowy, nie możemy go sobie powtarzać, nie ma takiej możliwości, żeby go powtórzyć, no to chyba sami rozumiecie, że czasem znalezienie ludzi na tego bossa może trwać trochę. Nawet żeby wam pokazać, jak bardzo jest to uciążliwe, to po prostu kliknę jeden atak i zobaczcie, już dostaję po 1000, a on jest jeszcze magicznym stworem. Więc nawet przed nim uciec za bardzo nie mogę. Także tak to jest przygotowane. Może jak znajdę ekipę, to pokażę, jak się tego bossa rozwala, ale on i tak ma 2,5 miliona zdrowia. Także za te 2,5 miliona zdrowia trochę to potrwa, chociaż może napiszemy na gildii, że przydałaby się pomoc. A, i też oczywiście, co jest ważne z tą pelerynką, ta peleryna jest PZ-u 40. Co to może znaczy też, żeby wytłumaczyć? To wszystko tutaj, co mamy na sobie, to jest PZ 38. PZ 40 to jest zwyczajnie lepsza zbroja. O, jakby, żeby wam to tak bardziej wytłumaczyć, to kiedyś na PL-u te zbroje, co żeśmy tutaj craftowali, one nazywane są jako PZ38, ponieważ do skraftowania ich tam pisze, że to jest poziom 38. Potem na PL-u dodali nowy PZ, który był 40, potem 44, 40 jeszcze miała skiny własne, 44 już nie, już samemu się robiło, tak samo 48 też się samemu robiło. I to jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te questy zimowe. Chyba że Finn w jakimś update'cie zmieni, że tego bossa da się zrobić solo, no to wiadomo, nie? Tak to potrzebna jest ekipa, żeby go rozwalić. Ale chyba w tym momencie akurat nie ma nikogo chętnego, także to byłoby na tyle i do następnego, cześć. Jeszcze na sam koniec, dla kogoś, kto nie chciałby korzystać z całego filmiku, jest jeszcze zrobiona mapka. Mianowicie tą mapkę przygotował Extenhe. Bardzo dziękuję, sam z tego korzystałem i mam nadzieję, że jeżeli to udostępnię dalej, to się nie obrazisz.